I dzień dobry serdecznie, drogie panie, dostojni panowie. Au, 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 au. Zuma i Majka już są po spacerze, ale muszą mnie au, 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 atakować. Ojej, Zuma, jak ty wysoko ska-, Zuma, wysoko skaczesz. Dobrze ci przywitać, tak, dziewczyny? No oczywiście, Zuma musi poprowadzać trochę Majkę na spacer. Tak, zaprowadź ją na spacer, żeby grzeczna była. <laughs> Cosiulek też czuje się już coraz lepiej, ponieważ powróciła do etapu wskakiwania, wdrapywania się po nogach do góry. Boli to niemiłosiernie. A tak, dzisiaj się zabezpieczyłam i od razu z samego rana poprosiłam Adriana, żeby mi zostawił klucze od garażu. Także garaż już mam otwarty. Adrian dzisiaj, jakbym miała to powiedzieć brzydko, to bym powiedziała, że dał dół, ale powiem to ładnie, dał ciała. Oczywiście był z samego rańca, zaraz po tym jak się wyspał, coś sobie porobił, ale nic nie nagrał, ponieważ nie naładował telefonów. I o. I mówi, musisz dzisiaj co? No sama to zacznę, ale skończymy razem, ponieważ dzisiaj będzie to długi dzionek. Czekam, aż Adrian skończy pracę i tu przyjedzie i mamy plan. Ale o tym nic nie będę teraz mówiła, to będzie niespodzianka. I dla nas świetna zabawa. Będziemy dzisiaj... Nie, nic nie powiem, dobra. Zobaczycie sami wieczorem. No a tak, garaż sobie otworzyłam, żeby się trochę wietrzył, ale na razie do niego nie wchodzę, ponieważ jest tak piękna pogoda. W ogóle pogoda dzisiaj to fenomen, bo jak jechałam do pracy, to było niecałe, były niecałe trzy stopnie, natomiast teraz jest jakieś piętnaście. I jak wychodzi słońce, coraz rzadziej, bo, bo już późnawa godzina, ale jak wychodzi jeszcze słoneczko, to tak grzeje, jest tak cudownie i kolejne dni w ogóle mają być cudowne, także, także świetnie. Nie mogę się doczekać weekendu. No. I oczy-, ach, mówiłam, że nie wchodzę teraz do garażu, niech się wietrzy, a ja zajmę się tym, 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 na co dokładnie teraz patrzę i pokazuję paluchem o tym. Jak pokazuję paluchem, to gubię ostrość. A dlaczego się tym zajmę? Dlatego się tym zajmę, że jak jesteśmy tu razem z Adrianem, to jest zawsze zostaw te gałązki, na co je ruszasz? Są inne, ważniejsze zadania, a one mnie tak kują w oczy, żebym chciała naprawdę, żeby stąd zniknęły, dlatego zawsze jak jestem sama, to po troszeczku się nimi zajmuję. A poza tym mam pewne obawy, ponieważ już był pomysł robienia, y, ogrodzenia z tych gałązek, y, domków dla ptaków. Y, zaraz będzie albo robienie, co jest w Ciechocinku?
Mm, terma, nie terma. Co jest w Ciechocinku? Kurczę, brakuje mi słowa. No, te takie solankowe. Mm. Też tak macie? Na końcu języka słowa. Wiecie, co jest w Ciechocinku i ja sobie nie mogę przypomnieć słowa. Nie przypomnę sobie. No dobra. W każdym bądź razie obawiam się, że ostatecznie to stanie na tym, że Adrian wpadnie na pomysł, że wytachamy te gałęzie gdzieś dalej i będą leżały. Dlatego dzisiaj się nimi troszeczkę zajmę. Te większe pójdą tam, gdzie są te większe, a te mniejsze do naszego urządzonka, którego używaliśmy raz i nie mogę namówić Adriana, żebyśmy je podłączyli i zajęli się tym drugim stosikiem po drugiej stronie, który teraz widać. Tak, Maja? Za co się bierzemy? Bierzemy się za gałązki, tak? Dziewczyny niedobre. Oczywiście będą się biły i fajnie. Patrolują teren. Jak ktoś przejeżdża, to jest pełna uwaga. Zuma jest czujna. Czujna jest Zuma. A w ogóle jeszcze e, pamiętacie historię Zumy i Majki? E, I trzeciego pieska, który zawsze był z nimi i w momencie, kiedy dziewczyny się znalazły u nas na podwórku, to pani sąsiadka właścicieli, która je szukała, pytała, jak zobaczyła nasze ogłoszenie o tym, że pieski są u nas, pytała, czy jest z nimi trzeci piesek. To jest ten piesek, który znalazł się tam gdzieś w okolicach Włocławka, opowiadałam wam kiedyś. Więc napisała dzisiaj do mnie ta pani, ta pani adoptowała tego trzeciego pieska i pyta się, jak mają się dziewczyny, ponieważ spotkała w dniu wczorajszym bodaj, albo dzisiaj rano, no nieważne, w każdym razie spotkała panią z Animalsów i dowiedziała się, że dziewczyny zostały adoptowane przez nas. Także trochę sobie popisałyśmy, bo wysyłałyśmy sobie zdjęcia dziewczyn i Aresa. No i git. I tak miło było. I znowu klepie, nie? Zamiast robić, to ja gadam i gadam i gadam. Drugi Adrian, dobra, idę robić.
I co, jest jakaś różnica? Drobna jest, no ta kubka jest troszeczkę mniejsza. Wygląda na większą, tylko dlatego, że na dole leżą liście. Jakbym je zgrabiła, to byście zobaczyli, jaka ona jest malutka już. Ta urosła, a tą się zaraz zajmę, bo to są kawałki drewna, które powędrują tam, na ten stosik za belami. To są te drewienka, z którymi nasza rozdrabniarka by sobie po prostu nie poradziła. Także, żeby jej nie zepsuć, bo musimy ją oszczędzać, te duże idą tam. No nie ma już tego dużo, naprawdę, zobaczcie, no to są liście. Ale na razie specjalnie nie grabiłam, żeby potem efekt był fajniejszy. Jak już zrobię takie wow, widzisz, Adrian, można, można. Fajnie. No, troszeczkę jeszcze tego jest, ale, ale dam radę. Tężnie. To jest to słowo, które mi uciekło. I to nie jest tak, że sprawdziłam, po prostu tnąc gałązki mi się przypomniało, że obawiam się, że w końcu będzie pomysł, żeby zrobić z tego tężnię. No dobra. Polecę sobie teraz to, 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 przerzucić tam, a potem lecę do garażu. Tak szczerze to bym sobie skończyła dzisiaj te gałązki, ale obiecałam, że zajmę się garażem. Więc żeby nie zrobić marudzie przykrości, zajmę się garażem.
Zerkam, która godzina, dziewiętnasta. Uuu, za dużo czasu to już nie mam, także ruszam. Au, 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 au. Chciałam powiedzieć, o, <laughs> o kuźwa. Majka! Zostałam zaatakowana przez dwie wściekłe bestie. Zumę i, i Majkę. Takie bestie straszeczne. <laughs> O kurczę. Ciuchy. Co to ma być? Uwaga. Uwaga, uwaga. No nie dadzą powiedzieć, no. Dzień dobry, jestem Zuma. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, pancia się dzisiaj nie umyła. Trzeba ją umyć szybciutko, szybciutko i z drugiej strony. Tak, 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 myjemy pancię szybko. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Pancia już tydzień nie musisz się myć. <laughs> Chciałam powiedzieć, już spokój dziewczyno. Spokój ci kusy. No. Sobą się zajmijcie. Chciałam powiedzieć, że gałązki przyniesione. I biorę się za garaż. Mamy godzinę dwudziestą pięćdziesiąt jeden. Na dworze ciemno, trochę kropi, a ja skończyłam garaż. I, i chciałabym go pokazać, ale jest ciemno. No więc proszę. Ta-da! O! Można? To są kasety po poprzednich właścicielach. Cały karton. Nasze sprzęciki do testów, do uprzątnięcia, bo wszystko zakurzone. Stół już czysty. Tam jest jeszcze bałagan, także spokojnie. Ale zobaczcie, tutaj trzy wory śmieci. Elegancko. Można? Można. To taka propos komentarza jednej pani, która napisała, oczywiście żartobliwie, mam nadzieję, że nie wierzę w to, że jesteście w stanie coś uprzątnąć. No więc jesteśmy. Piękny, czyściuteńki garaż. Aż się normalnie chce tu chodzić.
Rewelacja. Jest ciepluteńko. Późno, jutro na rano do pracy. A czekam jeszcze na Adriana. Z jakieś pół godzinki powinien być. Także wtacham chyba ten styropian, chociaż chciałabym mu pokazać, jak to wygląda, ale chyba muszę wtachać ten styropian do środka, bo kropi. No dobra, jeszcze raz. Przegadałam oczywiście i przełączałam i zaraz będzie urwało ci dwie sekundy filmu. No więc powtarzam, jeszcze raz pokażę, żeby Adrian mógł sobie obejrzeć, jak wygląda uprzątnięty garaż. A wygląda rewelacyjnie. Normalnie jestem z siebie dumna. Idę czekać na Marudę.
Kim sam.
Zdążył wejść, przebrać się i już dziamie.
Gdzie mnie? <coughs> Nie, nie jest źle. No.
Jest głuchy jak pień.
Tak, mam jedno i drugie ucho zatkane, także dzisiaj wszyscy drą do mnie japę, a ja i tak, tak bodźców nie, nie, <laughs> nie przyjmuję.
Coś do niego mówię i jest słucham, słucham, słucham.
Jeszcze raz?
<laughs>
No. <coughs> Po tym przeziębieniu mi tak zostało. Mam nadzieję, że się doleczę i będzie ok. No, opowiadaj. Co miałaś opowiadać?
No co mam opowiadać?
Jeszcze raz?
Co mam opowiadać?
No nie wiem. No po coś włączyłaś.
Powiedz, czy garaż ci się podoba?
Bardzo, bardzo mi się podoba. Czyściutko w miarę, luks.
W miarę.
No, już ten, już żeśmy rozmawiali przy, w garażu, że bierzemy zaprawy, któregoś dnia kupimy i, i bierzemy się już za zakończenie tego, tych wzmocnień, tego murowania i tak dalej. Już zakończyć ten temat, bo już ile można. I tą elektrykę pociągnijmy, Kubusia ładnie uprośmy, żeby przyjechał, skasował nas ładnie, zrobił to, co zostało i, i tyle, nie? I kolejny etap za nami. I kończmy, kończmy, kończmy to, bo to już się ciągnie coś, coś się za długo przedłuża to wszystko. Nie?
To, no tak.
Ile można? Tosia za tobą odwala.
Tosia robi mi masaż pośladków.
Tak, właśnie, no coś ty tam odwala.
Pazurami.
Cio, kto jest piękną ziumą? Kto jest piękną ziumą?
Zazdrośnica.
O, przyszedł zazdrosny kot. Zazdrosny kot. No dobra, możesz pokazać, co będziemy zaraz nagrywać. Paty. Ona ma ranę, patrz, po tym.
Już.
Widzisz? Strupka ma z krwią.
Ja myślę, że to jest po tej awanturze wtedy.
Tak, no. Straszna lanka, tak?
I tak wyszła z tego lepiej niż ja.
No, a tam ty to tam. <laughs> Dobra, pokazuj. <laughs> Pokazuj. <coughs> Co za co się bierzemy? Za, dlaczego ja to jestem teraz?
Adrian jest tutaj, ponieważ nie może żyć bez kalenia i bez swoich dziewczyn.
Nie. Ponieważ dostaliśmy na, na testy latarki, dlatego tutaj jestem. Nie, naprawdę, dostaliśmy na testy latarki i trochę się nimi pobawiliśmy i są tak yy, naprawdę, no, że po prostu musimy, tak jak z weworkiem, z tą piłą, zrobimy sobie oddzielny odcineczek.
Bajeranckie.
Yy, kurde, naprawdę i, i wy pewnie myślicie, co mogą latarki, no to te mogą. Naprawdę są fajne. Czytałem jeszcze opinię, bo mówię, może ja mam jakieś złudne wrażenie, ale nawet na Allegro mają cztery dziewięć z hakiem opinię, także to już wysoko jest cenione.
To się nie...
Także nie pozostaje nam nic innego, jak zrobić sobie teraz ładne cięcie i brać się za nagrywanko.
Może jeszcze powiesz nazwę firmy, tylko poczekaj, pokażę, pokażę Tosię, która wchodzi tam.
Tak, pokaż. Kotu dać karton to po prostu nieważne, że nie wchodzi.
Nieważne jaki duży. Zmieścisz się?
Przytrzymam jej.
O. <laughs> Zmieścisz się, Tosia, dasz radę.
Boże. Z kotami to jest wiecznie coś. No, co one mają te kartony w sobie? Nie?
Może wejdź, to się przekonasz.
A to jej, to jej przeszkadza. To jest zbędne, to wywalimy. Tak? To wywalimy, Tosiu. Nie, to jest świetna zabawka. Głodomorze, głodomorze. Dobra, rób cięcie i bierzemy się.
Miałeś powiedzieć nazwę firmy.
Pożegnaj się. Jeszcze raz.
Nazwę firmy miałeś powiedzieć, głucha parówko.
Proszę bardzo.
Army Tech.
Także ładnie po, pożegnaj się z widzami, bo to twój, twojej twórczości było dzisiaj filmidło. I jedziesz.
Więc ja się bardzo ładnie żegnam dzisiaj z naszymi drogimi paniami, dostojnymi panami. Tak jak się witałam, tak się żegnam. Życzę dobrej, spokojnej nocy i do zobaczenia następnego dnia. I dziękuję, że kolejny dzień ze mną wytrzymaliście. A, jeszcze cię pokażę.
Siemaneczko.
No pożegnaj się, nie witaj.
No, to wszystkiego dobrego, jak to zawsze u mnie. Wszystkiego dobrego, dzięki, że jesteście, trzymajcie się i do zobaczonka za chwilę.